To co? Nagrywamy? Cześć, z tej strony Antoni. W dzisiejszym wideo chcę opowiedzieć o czymś, co jest dla mnie bardzo ważne i trochę się do czegoś też przyznać. Także o tym, o czym będziemy mówić, możecie już się domyślić <laughs> z thumbnaila, czyli o tym, jak bardzo istotny jest ruch, jak bardzo istotny jest sport w moim i powinien być też w waszym życiu. Prawdopodobnie część z was, która to ogląda, ma ten, tą dyscyplinę, jeżeli chodzi o sport, na jeszcze znacznie wyższym poziomie niż ja. Natomiast chcę wam powiedzieć, jak istotne to jest, dlaczego to nie jest tak, że ty nie możesz nie mieć czasu na sport, czy też nie, nie może ci się nie chcieć uprawiać sportu, bo jakie mogą być tego po prostu konsekwencje na właśnie mojej własnej historii. I to będzie historia, która jest w bardzo niedalekiej przeszłości, ponieważ bardzo niedawno, względnie niedawno, około sześciu miesięcy temu udało mi się zejść z wagi dziewięćdziesięciu sześciu kilogramów na osiemdziesiąt trzy kilogramy. I od tego czasu, nawet to jest więcej niż sześć miesięcy, myślę, że osiem miesięcy, i od tego czasu zacząłem po prostu regularnie uczęszczać na siłownię. Jest to praktycznie pierwsza rzecz, którą robię z rana. Po prostu budzę się, wychodzimy z psem, albo ja, albo moja żona, i później idziemy sobie od razu na siłownię poćwiczyć, potem się wykąpać właśnie na siłowni i wracamy i zaczynamy po prostu dzień. I robiłem tak regularnie przez osiem miesięcy i teraz dużo zmian zachodzi w, w moim życiu. Otóż zmieniłem pracę, przez co nie mam dostępu do karty Multisport, z której zawsze korzystam. Dodatkowo przeprowadzamy się do, do innego mieszkania i po prostu bardzo dużo rzeczy dzieje się naraz. I przez to wypadłem z tego swojego takiego ciągu, gdzie po prostu była to automatyczna rzecz, gdzie każdego dnia wstajemy, to nie, nie musimy podejmować tej decyzji, czy idziemy na siłownię, czy nie, bo nie ma w ogóle opcji, żeby dwa dni pod rząd nie iść na siłownię. To jest coś, co fajnie, ten, ten koncept przedstawił mi, nie mi osobiście, tylko każdemu z widzów, Matt D'Avella, który właśnie opowiada o tym, że żeby utrzymać nawyk, nie możesz sobie pozwolić na to, żeby dwa dni czegoś nie robić. Czyli jeżeli chcesz ćwiczyć, to nie możesz sobie pozwolić, żeby dwa dni minęły bez treningu. Jeżeli chcesz się uczyć czegoś, to nie możesz pozwolić na to, żeby dwa dni się nie uczyć. Bo ludzie często co robią, to robią coś codziennie i potem jednego dnia nie zrobią i potem przestają to w ogóle robić. A to jest bardzo krzywdzące, ponieważ wtedy Wiele nawyków po prostu przepada. Ale wracając do, do meritum, do, do sportu. Przez to, że te zmiany zaczęły się dziać, zmiana pracy, zmiana mieszkania, przestałem właśnie regularnie uczęszczać na tą siłownię. To nie jest tak, że zupełnie nic nie robię, natomiast nie jest to tak regularne i tak usystematyzowane, jak było wcześniej. I to, czego zaczęło doświadczać moje ciało, sprawia, że jestem znacznie mniej efektywny niż byłem podczas tego czasu, kiedy chodziłem na tą siłownię regularnie. Ponieważ zaczynają mi po prostu boleć mięśnie, zaczynam być bardziej sztywny, czuję, że mam dużo, dużo mniej energii. I jest to, wiem, wiem dlaczego te, te wszystkie bóle się u mnie pojawiają. Nie tylko dlatego, że po prostu regularnie ćwiczyłem i jakby przestałem, co jest też mocno szkodliwe dla organizmu, ponieważ jest przyzwyczajony do wysiłku, ale przede wszystkim dlatego, że te wszystkie zmiany, które zachodzą, powodują stres. I stres to niekoniecznie jest coś, co jest bardzo intensywnego, tak, że to, nie wiem, ktoś próbował mnie okraść, albo ktoś mnie napadł, albo, nie wiem, zgubiłem bardzo dużo pieniędzy, albo straciłem. To, to, to są ogromne stresory, natomiast codzienne stresory, takie jak właśnie zmiana pracy, takie jak przeprowadzka, takie jak powiedzmy no, podjęcie nowego stanowiska, to wszystko są drobne stresy, które powodują, że w naszym ciele wy-, wydziela się więcej energii i ta energia jest kumulowana w naszym organizmie, jeżeli nie jest wyrzucana przez aktywności fizyczne. I stąd właśnie pojawiają się różnego rodzaju bóle. I ja właśnie tych bóli zacząłem teraz doświadczać. Teraz jest ostatni tydzień, kiedy siedzimy jeszcze w tym mieszkaniu, także moja rutyna, nie, nie można mówić rutyna, to jest kalka z języka angielskiego, to już jeden z widzów, jedna z widzek? Chyba tak, mi o tym wspomniała, że nie, że nie można tak mówić. Moja, mój rytuał codzienny, który wywiązał się z siłownią, nie będzie dalej zaburzony przez jeszcze ten tydzień, ponieważ dopiero od przyszłego tygodnia będziemy w nowym mieszkaniu i wtedy już to się zacznie. Natomiast to nie jest coś takiego, co ja mówię sobie jako wymówkę, bo już w tym czasie, kiedy będziemy jeszcze tutaj mieszkać przez tydzień, to będziemy wspólnie z żoną ćwiczyć sobie w domu. Jaki ja z tego wyciągam wniosek? Byłem zawsze przekonany, że jeżeli chce się czymś, chce się być w czymś dobrym, to trzeba się w to w stu procentach zaangażować. Czyli na przykład kiedy chcesz pracować nad swoją karierą, to warto po prostu tylko pracować nad karierą i wszystkie inne, wszystko inne po prostu zostawić. Że jeżeli chcesz się czegoś nauczyć, to tylko się tego uczyć i wszystko inne zostawić. I wtedy właśnie ludzie mówią, że nie mają czasu na sport, że nie mają kiedy iść na siłownię, że nie mają kiedy biegać, że im się nie chce tego robić, że wolą zrobić coś konstruktywnego.
I oczywiście są ludzie, którzy po prostu nie robią nic i, i, i tak nie znajdują czasu na pójście na siłownię, ale są faktycznie ludzie, wiem, którzy oglądają ten kanał, którzy robią naprawdę dużo. Naprawdę nie mają czasu, wydaje im, im się, wam się wydaje, że nie macie czasu na to, żeby pojawić się na siłowni. Tylko że tutaj jest coś, co nie jest tak, zachodzi taki proces, który nie jest do końca oczywisty dla wszystkich. Otóż, kiedy ty wchodzisz regularnie na siłownię, kiedy regularnie ćwiczysz, twoje ciało funkcjonuje zupełnie inaczej niż kiedy na tą siłownię nie chodzisz. Twoja efektywność w pracy jest znacznie większa, jeżeli jesteś po treningu, kiedy szybciej bije ci serce, szybciej krąży krew, wszystko jest bardziej odżywione, twój mózg jest bardziej ukrwiony, masz większą wydolność oddechową, lepiej oddychasz, bierzesz głębsze wdechy i wtedy właśnie, kiedy zadbasz o to, żeby twoje ciało fizyczne czuło się dobrze, to wtedy praca, którą wykonujesz, jest znacznie bardziej efektywna. Ja zauważyłem, że kiedy jestem w takiej naprawdę dobrej formie, kiedy regularnie chodzę na siłownię, kiedy dobrze się odżywiam, kiedy nie piję alkoholu, to, że potrafię naprawdę, kiedy usiądę i się skupię na czymś, zrobić w dwie trzy godziny więcej niż ludzie robią przez cały dzień pracy. I nie mówię tego, żeby tutaj jakoś się wymądrzeć, że ja jestem tak bardzo efektywny, bo ja też czasem mam tak, że przez te osiem godzin pracy zrobię coś, co normalnie zrobiłbym przez dwie. I, i to właśnie zauważam, że dzieje się wtedy, kiedy nie jestem w odpowiednim stanie fizycznym. I do czego Was zachęcam? Żebyście naprawdę znaleźli chociażby dwadzieścia minut dziennie, piętnaście minut dziennie na jakikolwiek sport. Ja zwykle robię sobie trening tak czterdziestopięciominutowy, kiedy idę na siłownię z rana, natomiast cokolwiek jest lepsze od zera. Zacznij od czegokolwiek, zacznij od czegokolwiek, zacznij to robić po prostu regularnie. I spróbuj na przykład dać sobie test, żeby sprawdzić to na własnej osobie, żeby nie wierzyć tylko jakiemuś gościowi, którego oglądasz na YouTubie, chociaż jest dużo osób, które o tym mówi, jest dużo badań, które mówią, jak niesamowite są efekty tego, żeby ćwiczyć fizycznie na, na naszą efektywność, ale to jest wszystko coś, czego ty nie doświadczyłeś, nie doświadczyłaś samodzielnie. Spróbuj sobie ustalić, że przez następne trzydzieści dni będziesz codziennie poświęcać piętnaście albo dwadzieścia minut na przykład na sport. Naprawdę można wpisać na YouTubie mnóstwo y, instrukcji, które pokazują, jak przez piętnaście minut zrobić naprawdę dobry trening. Są aplikacje na telefon takie jak Nike Training, y, czy też ten X od Chrisa Harry. Generalnie na przykład jak zrobić trening bez jakichkolwiek przyrządów w domu, żeby, żeby on był naprawdę efektywny, żeby całe ciało popracowało. I przez trzydzieści dni spróbuj to robić. Spróbuj przez trzydzieści dni faktycznie codziennie coś poćwiczyć i zobacz, jak ty się przez te trzydzieści dni będziesz czuć. Ja na przykład robię takie notatki odnośnie tego, jak się danego dnia czuję, jak byłem efektywny.
gdzie na przykład zapisuję sobie, jak bardzo gotowy byłem do wstania, kiedy się rano obudziłem, tak? Czy mam sześćdziesiąt procent, czy na przykład dziewięćdziesiąt procent. Jaki miałem humor? Czy obudziłem się troszkę niezadowolony, czy raczej obudziłem się super podekscytowany? Czy danego dnia byłem efektywny, czyli ile pracowałem, jaki miałem poziom skupienia. I wszystko to sobie odnotowuję i notuję też, czy tego dnia miałem trening. I zauważyłem właśnie, że kiedy zaznaczam sobie tak w, poli, w polu trening i jest to bardzo regularne tak, to mój fokus w pracy jest o wiele, wiele większy niż kiedy te, ten, ten wynik jest nie. I to jest coś, na co wpływa na pewno dużo czynników, natomiast jednym z nich, jednym z bardzo ważnych tych, z tych czynników jest właśnie to, czy ja ćwiczę. I teraz właśnie będę wracał z powrotem do tej rutyny i, i nawet jeżeli Tobie noga się potknie przed tym, przy tym swoim challenge'u, który mam nadzieję, że część z Was chociaż zrobi i na przykład jeden dzień nie poćwiczysz, to nie rób tak, o, że teraz już przez, przegrałem z, challenge ze sobą i nic nie udało mi się zrobić. Po prostu wróć do tego następnego dnia. Chociaż piętnaście dziesięć minut to nie wierzę, żeby ktoś miał tak napięty grafik, żeby nie mógł wcisnąć tego piętnasto-dziesięciominutowego treningu nawet do, do swojego dnia. Naprawdę. Zobacz na własnej skórze, umów się z sobą i zobacz, jak to na Ciebie wpłynie. Bo ja jestem w stanie naprawdę ręczyć za to, że Twoja efektywność po prostu wzrośnie, że będziesz bardziej efektywną osobą, będziesz lepiej wykonywać to, co robisz w momencie, kiedy regularnie poddajesz się ćwiczeniom, niż w momencie, kiedy tego nie robisz. To jest po prostu coś, co ja jestem w stanie naprawdę założyć się z Tobą o to. Także mam nadzieję, że to Cię przekonuje do tego, żeby zacząć się ruszać. Po prostu ciało zaczyna inaczej funkcjonować, zaczyna lepiej wyglądać. Ja jak tylko przez tydzień przestanę chodzić na siłownię, regularnie ćwiczyć, to widzę, że moje ciało wygląda już dużo gorzej. Nie, że jestem jakiś zalany tłuszczem czy, czy coś takiego, chociaż to też <laughs> znacznie bardziej, ale po prostu ćwiczone mięśnie wyglądają zupełnie inaczej niż takie, które, które są niećwiczone. Które są niećwiczone. I po prostu ja dużo bardziej, jakby to powiedzieć, nie, niezbyt artystycznie, po prostu dużo bardziej podobam się sobie, kiedy ćwiczę, niż kiedy po prostu nie ćwiczę, bo moje ciało wygląda wtedy inaczej. Także zachęcam Was do regularnych ćwiczeń, bo, bo gwarantuję Wam, że Wasza efektywność wzrośnie i to wzrośnie bardzo, bardzo mocno. Jeżeli naprawdę chcecie osiągać ponadprzeciętne wyniki, musicie znaleźć, na, musicie znaleźć czas na trening. Bez treningu nie będziecie osiągać takiego poziomu skupienia i takiego poziomu efektywności jak osoby regularnie ćwiczące. Także dzięki za to, że wytrwaliście do końca tego wideo.
Jeżeli Wam się podobało, dajcie mi łapkę do góry. Jeżeli bardzo Wam się podobało, to zasubskrybujcie koniecznie kanał, jeżeli tego nie robicie. I do zobaczenia w kolejnym wideo, już mam nadzieję w nowej scenerii, choć możliwe, że jeszcze nagram je tutaj. I, i co? I życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!